Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Historii ze Świata. Tymczasem dzisiaj, korzystając z okazji, iż od pewnego czasu nie pojawiały się już dłuższe odcinki zawierające więcej niż jeden temat, stwierdziliśmy, iż czas jest najwyższy, aby wrócić do tej formy. Tak więc dzisiaj usłyszycie między innymi na temat hipotetycznej inwazji zombie zasymulowanej przez naukowców z Uniwersytetu Cornell. Przybliżymy Wam historię odkrytego niedawno biblijnego miasta znalezionego na pustyni w Izraelu. Oraz w końcowej części odcinka odniesiemy się do efektu Mandeli oraz stale rosnącego wpływu i nowo odkrywanych informacji na temat ludzi, którzy go doświadczyli. Jeżeli zdołałem Was zainteresować, to oczywiście zapraszam do dalszej części odcinka, a tymczasem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Jeszcze przed kilkoma laty eksperci z Cornell University przygotowali symulację komputerową wielkiej inwazji zombie w gęsto zaludnionych obszarach Stanów Zjednoczonych. Całe to badanie było o tyle ciekawe, że zdaniem badaczy dzięki niemu udało im się ustalić, gdzie należy szukać ratunku, aby ujść z życiem przed ewentualnymi hordami żywych trupów. Podczas gdy zajście takiej katastrofy nie wydaje się szczególnie prawdopodobne, to w przypadku nagłej inwazji zombie warto zawsze mieć pod ręką jakiś plan awaryjny. Bo jakby nie patrzeć, celem jest nasze przetrwanie. A więc przynajmniej w tym zakresie na pomoc przychodzi nam wspomniany wcześniej zespół naukowców z Cornell University w U S A. To właśnie oni stworzyli model dystrybucji fikcyjnej plagi zombie, która rozprzestrzeniała się w kontynentalnych Stanach Zjednoczonych. Ustalenia badaczy nie są szczególnie zaskakujące, ponieważ okazało się, że najlepszym miejscem, aby uniknąć zakażenia, są odległe, słabo zaludnione miejsca. Biorąc pod uwagę dynamikę ekspansji plagi zombie na obszarach słabo zaludnionych, cała lawina spowalnia, ponieważ dostępnych jest tam mniej potencjalnych ofiar, a zatem ilość zombie będzie przyrastać w wolniejszym tempie. To jednak nie wszystko, ponieważ model zawiera również inne bardzo interesujące dane, takie jak choćby szacowany czas potrzebny, aby wydostać się z gęsto zaludnionych miast, takich jak Nowy Jork. Zdaniem naukowców, wydostanie się na ich przedmieścia w czasach apokalipsy zombie powinno zająć co najmniej kilka tygodni, jeśli nie miesięcy. Oczywiście nie wszystkie epidemie zombie będą przebiegały tak samo, a liczebność hord może się różnić. Niemniej jednak modelowana epidemia zawsze prowadziła do śmierci bezbronnych tłumów oraz ludzi, którzy aktywnie przeciwstawiali się takiej inwazji nieumarłych. Niestety, ale po dokonaniu wielu symulacji, naukowcy zostali zmuszeni do uznania, że w przypadku wystąpienia takiej epidemii los ludzkości byłby praktycznie przesądzony. Oczywiście wszystko to to tylko eksperymenty myślowe, ale mające w sobie bardzo niepokojące ziarnko prawdy. Pomijając już zresztą samą kwestię zombie, to w razie wybuchu jakiejkolwiek epidemii śmiertelnego wirusa lub innego zagrożenia dla ludzi, aby zwiększyć szanse na przeżycie, trzeba zaszyć się gdzieś w puszczy lub jakimkolwiek innym mało zaludnionym obszarze.
Wtedy mniej prawdopodobne staje się narażenie na potencjalnie niebezpieczne patogeny, a większość wirusów nie jest w stanie tak łatwo przemieścić się przez setki kilometrów nieużytków. Swoją drogą, jest to dość smutne, że niezależnie od tego, czy mówimy o wyimaginowanym wirusie zombie, czy jakiejkolwiek innej epidemii, największym zagrożeniem dla naszego życia w dalszym ciągu pozostają inni ludzie. Archeolodzy twierdzą, że zidentyfikowali miejsce, gdzie mogło się znajdować zagubione miasto Siklag, w którym rzekomo przebywał wymieniany w Biblii król Dawid. Jego lokalizacja została odkryta przez zespół archeologów na terenie dzisiejszego Izraela. Same poszukiwania miasta Siklag trwały od wielu dziesięcioleci i wielokrotnie wskazywano miejsca, gdzie miało się ono znajdować. Również i teraz zespół naukowców odpowiedzialnych za to odkrycie utrzymuje, że jest w stu procentach pewny, iż odkryte przez nich ruiny są prawdziwymi pozostałościami tego biblijnego miasta. Według nich jest ono położone pomiędzy Kiryat Gat i Lachis. Międzynarodowy zespół archeologów kierowany przez Urząd do Spraw Starożytności Izraela wraz z Uniwersytetem Macquarie w Sydney oraz Uniwersytetem Hebrajskim badali ten obszar już od dwa tysiące piętnastego roku, aż wreszcie ostatecznie odnaleźli tam dowody na istnienie osady od dwunastego do jedenastego wieku przed naszą erą. Wśród kilkudziesięciu kawałków ceramiki, takiej jak dzbany do wina, zidentyfikowano tam wiele artefaktów wykazujących cechę przynależności do kultury Filistynów, czyli grupy, która mieszkała tam według Biblii. Datowanie radiowęglowe również potwierdziło, że może to być miasto Siklag. Oczywiście w środowisku naukowym pojawiły się również zdania odmienne. Warte wzmianki jest choćby fakt, że zdaniem niektórych ekspertów samo odkrycie pozostałości po kulturze Filistynów nie może być uznane za ostateczny dowód potwierdzający identyfikację tego zaginionego miasta jako Siklag. A w związku z tym dotarcie do prawdy na ten temat będzie wymagało jeszcze bardzo dużo pracy. Coraz więcej ludzi na świecie zauważa ze zdumieniem, że ich wspomnienia nie do końca pasują do tego, o czym nagle się dowiadują. Dotyczy to wielu dziedzin życia i nazywa się to efektem Mandeli, ponieważ najwięcej niepasujących wspomnień objawiło się u ludzi po śmierci Nelsona Mandeli w dwa tysiące trzynastym roku. Kiedy to setki tysięcy ludzi pisało w internecie, że pamiętają jego śmierć w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku w więzieniu w Republice Południowej Afryki. Niektórzy sądzili, że padli ofiarą jakiegoś oszustwa lub niesmacznego żartu, kiedy to nagle w telewizji usłyszeli, że Nelson Mandela ponownie umarł.
Psychologowie nie byli w stanie stwierdzić, skąd nagle u tylu ludzi pojawiły się niemal takie same szczegółowe wspomnienia. Mniej więcej w tym samym czasie, poza teorią ze zbiorowym szaleństwem, pojawiło się wyjaśnienie, wedle którego te fałszywe wspomnienia to skutek jakiegoś zjawiska na poziomie kwantowym. Na przykład kwantowego przeskoku do innego wszechświata niż ten, w którym Mandela zmarł jeszcze w dwudziestym wieku i na całym świecie grano na jego cześć serię koncertów charytatywnych. Efekt Mandeli to zjawisko związane z tak zwaną pamięcią zbiorową. Zdarza się, że bardzo wiele osób pamięta pewne wydarzenia nie tak samo, jak twierdzi to oficjalna historia. Potem ludzie przysięgają, że widzieli pewne rzeczy na własne oczy, albo że uczyli się nawet o nich w szkołach i na uniwersytetach. Szczególnie niesamowite w tym jest to, że te same zbieżne relacje podają niekiedy jednocześnie tysiące osób z różnych części świata. Oczywiście wydaje się, że najwygodniejszym wytłumaczeniem byłoby założenie, że jest to dziwny zbiorowy obłęd. Z tym, że wtedy należałoby zadać pytanie, jakie może być jego źródło. Kontynuując wątek samego efektu Mandeli, to okazuje się, że bardzo często efekt ten dotyczy również geografii. Mówiąc konkretniej, zaskakująco duża liczba ludzi dokładnie pamięta, że niektóre kraje miały inne kształty, wielkość, a nawet pozycję na mapie. Najlepszym tego przykładem ma być Nowa Zelandia, ponieważ niektórzy twierdzą, iż znajduje się ona w niewłaściwym miejscu. Otóż formalnie Nowa Zelandia znajduje się na południowy wschód od Australii, ale jest zaskakująco wiele osób, które twierdzi, że pamiętają, że były uczone, iż znajduje się ona na północnym wschodzie. Niektórzy kwestionują też dystans, jaki dzieli Australię i Nową Zelandię, wynoszący tysiąc dziewięćset kilometrów. Wiele osób twierdzi, że Nowa Zelandia znajdowała się bliżej Australii i dużo bardziej na południe. Podobna sprawa jest też z wyspą Sri Lanka, znaną też jako Ceylon. Leży ona w okolicy południowo-wschodniej części Indii, jednak niektórzy pamiętają jej lokalizację zupełnie na południe, na samym dole Półwyspu Indyjskiego. Poza tym wiele osób pamięta, że Kuba znajdowała się znacznie bliżej Florydy niż Meksyku, ale tak nie jest. Do Meksyku w linii prostej jest dwieście czternaście kilometrów, a na Florydę dwieście dwadzieścia osiem kilometrów. Podobnie miało być też z Japonią i wiele osób twierdzi, że kiedyś była znacznie bliżej Chin i bardziej na południe, a nie tak jak teraz obok krańca Rosji. Jednak zdecydowanie najdziwniejsza i najbardziej intensywnie dyskutowana wśród teoretyków efektu Mandeli historia dotyczy norweskiego archipelagu na Oceanie Arktycznym o nazwie Svalbard, który jest obszarem pod zarządem Norwegii. Jest to dość duży ląd mierzący aż sześćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, z bogatą historią sięgającą wstecz do dwunastego wieku, z własną kulturą i tradycjami. Jednak problemem jest to, że dla wielu ludzi tego wszystkiego nie powinno tam być. Twierdzą oni wręcz, że na mapach jest archipelag, którego wcześniej tam po prostu nie było. To jednak dopiero początek, a efekt Mandeli dotyczy też wielu innych zagadnień. Istnieje na przykład ogromna liczba ludzi, którzy przysięgają, że Stany Zjednoczone mają pięćdziesiąt jeden stanów albo nawet pięćdziesiąt dwa stany zamiast obecnych pięćdziesięciu.
Wielu Amerykanów przysięga, że pamięta wersję historii, w której Portoryko było stanem, a nie terytorium stowarzyszonym z U S A. Dla zwolenników efektu Mandeli to wszystko świadczy o jakimś tajemniczym przesunięciu pomiędzy różnymi rzeczywistościami. Założenie to opiera się na koncepcji znanej jako multiwersum, która proponuje, że istnieją nieskończone wszechświaty równoległe, współistniejące z naszym w nieskończonych permutacjach. W niektórych z tych alternatywnych wymiarów różnica może być bardzo nieznaczna, podczas gdy w innych jest ona dramatyczna. Jednak na razie możemy być pewni tylko i wyłącznie tego, że przyczyny efektu Mandeli pozostają nieznane. Może być on jedynie zjawiskiem psychologicznym, czymś w rodzaju zbiorowej halucynacji. Jednak jeśli rzeczywiście część z nas pamięta zbiorowo niektóre rzeczy inaczej, to być może jest to również dowodem na to, że w pewnym laboratorium fizycznym coś poszło nie tak. I przeskoczyliśmy do innej rzeczywistości, nawet tego nie zauważając. Jednakże o tym, co wydaje się wam bardziej prawdopodobne, zadecydujcie już sami. No i cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.